Everything's been so messed up here lately. Pretty sure he don't want.
Witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj nagrywam dla Was Wattpada. I doszłam już do epilogu z Lexy i z Marcinem, ale najpierw chciałam Wam właśnie mojego Instagrama pokazać, na którym teraz jestem. Wrzuciłam kilka nowych postów, tutaj post z Wiki i z Luckiem, tutaj z legendy Wierzby, taki filmik. No mam nadzieję, że tutaj do mnie zajrzycie w wolnej chwili, jeśli będziecie mieli czas, bo tutaj się właśnie jakieś dzieją rzeczy z klubu romantyki, także no. No i już bez przedłużania przechodzimy do rozdziału. Myślę, że rozdział jakiś mega długi nie będzie, bo to jest jakby już takie zakończenie, zapieczętowanie historii, więc w sumie mam nadzieję po prostu, że fajnie to się zakończy. Oczywiście, kochani, zwyczajowo, czyli tak jak jest u nas, <laughs> u mnie, zwykle przypomnimy sobie końcówkę poprzedniego rozdziału. Skończyło się na tym, że tutaj była rozmowa Lexy i Marcina. Chcę Ci powiedzieć, zacząłem, że przez ten cały czas nigdy nie przestałem Cię kochać i mimo, że mogło Ci się tak wydawać, to nie, nigdy nie przestałem. Zawsze Cię kochałem, kocham Cię. Ja też Cię kocham, Marcin. I po tym pocałowałem ją w usta. Okej, czyli tak romantycznie się zakończyło, a jak się zakończy całe nasze opowiadanie, mam nadzieję, że jakoś fajnie. Epilog, point of view z Lexy, czyli po prostu sytuacja z perspektywy widzenia, z perspektywy Lexy. Marcin mnie pocałował, <laughs> nie mogłam uwierzyć, że to się dzieje. No to się dzieje, uwierz, oh my god. Nagle poczułam coś dziwnego, tak, to moje wspomnienia wróciły! Oderwaliśmy się od siebie, patrzyliśmy sobie w oczy. Pamiętasz? Odezwałam się. Tak, pamiętam, kocham cię, dziękuję, że jesteś przy mnie. Powiedział i pocałował mnie jeszcze raz. Przypomnieli sobie to wszystko, co jest między nimi. To jest taki, wiecie, taki ogień rośnie, taki tutaj coś, uczucie się rozwija. Point of view z Marcin, czyli wszystko z perspektywy Marcina, jego punkt widzenia. Przypomniałem sobie wszystko, miałem się jej oświadczyć, po to by mi był ten pierścionek. Lexy, chodźmy, gdzie? Zobaczysz, ale teraz dopiero co wróciliście do siebie i już się oświadczasz? Chłopie, może poczekaj trochę. Ale no dobra, no dla romantycznego zakończenia chyba warto to zrobić. Poszliśmy na plażę, bo była niedaleko od jej domu. Cały czas szliśmy za rękę? Nie, czekajcie, cały czas... Kocham... Nie, Boże, pogubiłam się. Poszliśmy na plażę, bo była niedaleko jej domu. Cały czas szliśmy za rękę. Sorry, kochani, że tak się gubię, ale po prostu nie chcę tutaj jakiejś gafy popełnić i źle przeczytać, żeby było wiadomo, o co chodzi, nie? Jak dobrze, że ją mam. Kocham ją najbardziej na świecie. Nagle zatrzymaliśmy się na brzegu. Wiedziałem, że to jest ten moment. Oh my god, ja się nie mogę doczekać, aż mi się oświadczy mój ukochany. Tak bardzo chciałabym, żeby Lucek już tu był. <laughs> Oh my god, w ogóle tak informacyjnie to powiem Wam, że bardzo chciałabym nagrać jeszcze jakąś historię o Lucku, po prostu I love Lucek, po prostu falling in love. A no nie ma sensu, żebym 3 razy nagrywała Sekret Niebios jakby z Luckiem, no bo to po prostu jest bez sensu, no bądźmy szczerzy. Mogę kiedyś nagrać jeszcze Sekret Niebios z innym bohaterem, ale fajnie by było, żebym też pomyślała o innych historiach w klubie romantyki. Dobra, dalej. Wiedziałem, że to ten moment. Uklęknąłem przed nią i wyjąłem pudełeczko z kieszeni. Robi się romantycznie. Lexy Chaplin, jesteś najpiękniejszą, najcudowniejszą kobietą na świecie. Zaczyna się nieźle. Bardzo cię kocham. Wiem, że to ty jesteś tą jedyną. Czy uczynisz mi ten zaszczyt i wyjdziesz za mnie? Przez chwilę się nie odzywała, tylko trzymała ręce na twarzy. Wiedziałem, jak płakała. Mam nadzieję, że ze szczęścia. Strasznie się stresowałem, co odpowie. No powiedz coś! Pogoniłem ją. Tak! Rozpłakała się ze szczęścia i przytuliła mnie mocno. Gdy już oderwaliśmy się od siebie, odezwałem się. Mam prośbę. Tak? Zapomnijmy o tym, co było, co się stało i zacznijmy od nowa. Zgadzam się. Kocham cię, powiedziała. Ja też cię kocham najbardziej na świecie. No i mamy to. Dziękuję wszystkim, którzy byli ze mną przez te 11 dni. Ja również tym, którzy czytają tę książkę. Pisałaś tylko 11 dni tę książkę, chociaż no, rozdziały są dość krótkie i dlatego właśnie tak dzieliłam, ale ważne, że fajnie jest, mamy taki happy ending, fajnie się zakończyło, to chyba najważniejsze jest. Jak również tym, którzy czytają tę książkę już jako zakończoną. No, to ja jestem wśród tych, kiedy czytam właśnie tą książkę, kiedy już w pełni była zakończona. Naprawdę nie sądziłam, że ktoś będzie chciał czytać moją książkę. Na dniach wyleci rozdział informujący o następnej książce, więc wyczekujcie. Na razie życzę Wam wszystkim wesołych świąt. Teraz już święta się skończyły, ale wesołego dnia i wesołego wieczoru, kiedykolwiek, kiedy to <laughs> oglądacie, każdemu i autorce również. Kocham Was, moi kochani, tak wiem, rozdział forever, forever, short, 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 ale no epilog był taki, jaki był, więc no nie mogłam tego aż tak wydłużać. Dziękuję, kocham Was i do następnych odcineczków. Pa, pa!